Ul. Ul to poziom, który wydaje się być główną siedzibą różnych bytów. Opis. Według użytkownika Toguya, który odnalazł poziom, Hive wydaje się być niekończącym się labiryntem jaskiń i pieczar, gdzie mięsiste, nieożywione macki pokrywają dach, podłogę i ściany. Pomieszczenia są usiane obco wyglądającymi jajami, które mogą mieć co najmniej półtora metra wielkości. Jaja pokrywają kolumny w środku dużych jaskiń. Pastelowa niebieska mgła spowija powietrze. Użytkownik stwierdził, że trudno jest oddychać w ulu, prawdopodobnie z powodu małej ilości tlenu, a także stwierdził, że był świadkiem, jak z niektórych jaj wykluły się ogary, pełzacze i defmoty, które wydawały się zachowywać potulnie przez kilka minut, zanim stały się wrogie. Daje to wrażenie, że niektóre byty w Backroom rozmnażają się według użytkownika rozmnażają się. Użytkownik powiedział również, że wycie można usłyszeć ze wszystkich kierunków. Powiedział również, że w tym obszarze znajduje się wiele wrogich bytów, w tym wcześniej nieodkryty byt znany jako Wysoka Królowa. To sprawia, że Ul jest najbardziej niebezpiecznym poziomem odkrytym do tej pory. Użytkownik, który odkrył ten obszar, ostatecznie uciekł kilka dni później, jak mówi, wędrując tunelami, które wydają się prowadzić do różnych poziomów. Znalazł wejście na poziom zero, ale kiedy przez nie przeszedł, tunel zniknął za nim. Teoria robiąca swoje głosi, że jaja mogą być źródłem bytów z innych poziomów Backroom, a przynajmniej punktem początkowym, z którego wychodzą, choć zostało to obalone przez dalsze testy. Obecnie nie wiadomo, skąd pochodzą byty z innych poziomów Backroom. Dziennik. Zaczęło się od tego, że ujawniłem pewne tajne informacje użytkownika Hamster Dumpster, a wtedy M E G zaczęło na mnie polować. Uciekłem na poziom szósty i nie prześlizgnąłem się przez podłogę. W ten sposób dostałem się do ula. Widziałem wiele stworzeń, w tym ryby bez zewnętrznej warstwy skóry, gigantyczny worek mięsa i coś, co wygląda jak embrion tego, co użytkownik Derpy Epic Craft nazywa Striderem. Udało mu się kontrolować mój umysł i powiedział mi, że powinienem znaleźć godnego kandydata na dar. Najprawdopodobniej człowieka z kompatybilnym D N A, a on szybko mnie zabije. Po tym otrząsnąłem się z tego i zdeptałem go. Następnie uciekłem na poziom ósmy przez tunel. Wejścia i wyjścia. Użytkownik twierdzi, że wpadł przez dziurę w podłodze na poziomie szóstym i wylądował w zupełnie innym miejscu. Zauważono, że wejście do ula jest bardzo trudne. Wyjście z ula nie jest natomiast szczególnie trudne, a najczęstszą trasą wyjścia są tunele, które zwykle znajdują się w ścianach jaskini, chociaż istnieje możliwość przejścia na poziomy ujemne. Istnieje również możliwość wejścia przez poziom ósmy. I cóż, to było na tyle z ula. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie sobie komentarz, łapkę w górę lub subskrypcję. W tym miejscu żegnam. Do zobaczenia. Na razie.